Peppa łakomczuszek.
Pewnego dnia rodzina świnki Peppy spodziewała się gości.
Mamusiu, co to za pyszności?
To tort dla babci świnki. Obchodzi dzisiaj imieniny i chce zrobić jej niespodziankę od nas wszystkich.
Już mi ślinka cieknie. Chcę już iść do babci i dziadka świnki.
Nie, synku, to oni do nas dzisiaj przychodzą. Oj, to już 14:00. Muszę się spieszyć z tym ciastem. Zostało mi jeszcze zrobić polewę czekoladowo-mleczną.
A możemy ci pomóc, mamusiu?
Dobrze, kochanie, tylko przygotuję potrzebne składniki.
Mama przygotowuje składniki do polewy.
Mamy czekoladę. Jeszcze tylko mleko.
Mama świnka sięga do lodówki.
Oj, ale niestety nasze mleko jest przeterminowane. Nie możemy go dać do naszej polewy, ponieważ zepsujemy nasze całe ciasto.
Oj, i co teraz?
Nie martwcie się, babcia z dziadkiem mają być na 17:00, więc zdążę jeszcze pojechać do sklepu po mleko.
Tylko spiesz się, mamusiu. My popilnujemy torta dla babci.
Włączcie sobie bajki i poczekajcie na mnie. Postaram się wrócić jak najszybciej.
Dobrze. Dżordż, dzisiaj moja kolej wybierania bajki.
No dobra.
Dzisiaj pooglądamy sobie Binga. O co chodzi, Dżordż? Przecież Bing to również twoja ulubiona bajka. Czemu więc nie oglądasz?
Powiesz, Peppo, zacząłem się troszkę martwić o babcię świnkę. Zacząłem się o jej torta.
Nie martw się. Mama świnka na pewno wróci z mlekiem i zdąży zrobić tą polewę.
Martwię się czymś innym.
Czym?
A jeśli mama świnka nie zauważyła i dodała do ciasta inne przeterminowane produkty, wtedy nasza babcia świnka się otruje.
Może masz rację. Mogło tak być. I co teraz zrobimy?
Jest tylko jedno wyjście. Muszę się poświęcić dla naszej babci i sam najpierw spróbuję, czy nie jest zepsuty. Chodźmy do kuchni.
Tak smakowicie wygląda, aż żal, gdyby okazało się, że jest zepsuty.
Miejmy nadzieję, że wszystko z nim w porządku. Jednak nie możemy ryzykować zdrowia naszej babci, więc pozwól, że skosztuję kawałek.
Zanim George sięgnął po kawałek ciasta, zatrzymała go Peppa.
Zaczekaj, zróbmy to razem jednocześnie.
Dobrze, Peppo.
Peppa z George'em oderwali po kawałku ciasta i zaczęli powoli go kosztować.
Całkiem niezły w smaku.
Jest wyśmienity, nic nam nie jest, więc myślę, że mama świnka użyła dobrych produktów. Możemy wracać oglądać Binga.
Zaczekaj, Peppo. Próbowaliśmy torta z jednej strony. A co jeśli z drugiej strony jest zepsuty?
Możliwe, więc nie mamy wyjścia. Musimy skosztować go z drugiej strony.
Też tak myślę, Peppo.
Tak więc po raz kolejny Peppa z George'em uznali, że koniecznością jest zaryzykowanie dla dobra babci świnki.
I jak, George, wszystko ok? Mój kawałek był w porządku, a twój?
Mój był nawet bardzo w porządku.
Niewątpliwie dzieciom bardzo spodobało się degustowanie ciasta. Oczywiście wszystko dla dobra babci, tak przynajmniej twierdzili.
George, myślę, że nie pozostaje nam nic innego, jak skosztowanie jeszcze wierzchu tortu.
Peppo, czytasz w moich myślach. Musimy się upewnić, że tort babci jest w całości jadalny.
Po chwili po torcie zostały tylko resztki.
Ale pycha!
Peppa spojrzała na niego ze smutną miną.
Oj, troszkę go ubyło.
George bardzo szybko zaczął się usprawiedliwiać.
No co? Teraz możemy być spokojni, że ciasto dla babci świnki jest całkowicie bezpieczne do jedzenia. Przecież musieliśmy to zrobić.
No niby tak.
To może chodźmy teraz pooglądać te bajki, co?
No dobrze.
Oj, ledwo co się ruszam.
Mi też jakoś tak strasznie ciężko.
W międzyczasie do domu wróciła mama świnka z mlekiem.
Peppo, George, idziecie mi pomóc?
W pewnym momencie zauważa resztki tortu na stole i o mało co nie dostaje palpitacji serca.
No nie, chyba muszę sobie usiąść.
Dopiero po chwili jest w stanie wydobyć z siebie jakikolwiek głos.
Peppo, Dżordż, chodźcie tu natychmiast.
Ups, to chyba mama.
Dlaczego nie przyszliście do kuchni, jak was wołałam?
Dzieci nic nie odpowiedziały.
I co się stało z tortem babci? No słucham, czekam na odpowiedź.
Zaraz ci wszystko wytłumaczymy. Otóż z George'em baliśmy się, że ten tort mógł być zrobiony z przeterminowanych produktów. No wiesz, mogłaś nie popatrzeć i na przykład wsypać jakiś proszek do pieczenia przeterminowany czy coś.
Nie mogliśmy pozwolić, żeby babcia zjadła zatruty tort. A tak w ogóle ten tort może faktycznie był zepsuty, bo mamusiu, troszkę rozbolał mnie brzuszek.
Właściwie to mnie też.
Jestem pewna, że tort był zrobiony z dobrych składników, ponieważ zawsze patrzę na termin przydatności każdego produktu. A brzuszki rozbolały was raczej z przejedzenia. Zbyt duża ilość słodyczy naraz daje takie właśnie skutki.
Dzieci spuściły głowę w dół i przeprosiły za swoje zachowanie.
Przepraszamy, mamusiu. Co teraz będzie z prezentem dla babci świnki?
Na szczęście sytuację ratuje tata świnka, który wrócił właśnie z pracy.
Hej kochani, spójrzcie, co udało mi się upolować w naszej nowej cukierni obok. Pomyślałem, że w sam raz będzie na imieniny babci Świnki. Tylko nie gniewaj się, mamo Świnko, wiem, że twoje torty są najlepsze, ale temu nie mogłem się dzisiaj oprzeć.
Super pomysł, kochanie. Bardzo ci dziękuję za ten tort.
Naprawdę?
Tatusiu, jesteś niesamowity i taki mądry.
Oj tam, oj tam, to tylko tort z cukierni. Mama piecze o wiele lepsze.
Też tak z Peppą uważamy. <laughs>
Drogie dzieciaczki, jeśli podobało Wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału CiekaweZabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!